Witajcie, moi drodzy przyjaciele, na kanale Fani Żużla. Witam Was serdecznie. Dzisiaj oczywiście podsumujemy sobie Grand Prix Warszawy, Grand Prix Polski w Warszawie. Działo się tam ciekawe rzeczy. Ale oczywiście też zapowiemy szóstą kolejkę żużlową. A teraz subskrybujcie mój kanał, dajcie łapkę w górę, kliknijcie dzwoneczek i lecimy już z tematem. A więc zaczynamy od Grand Prix Warszawy. Grand Prix Polski w Warszawie. Wygrał oczywiście, ku wielkiemu zaskoczeniu, Max Fricke. Drugi był Leon Madsen, trzeci Fredrik Lindgren. Niestety żadnemu z Polaków po raz kolejny nie udało się wygrać na Narodowym. Może za rok będzie okazja, zobaczymy. Zmarzlik był blisko, jednak przeszarżował w półfinale, goniąc Fricka, nie zadowalając się drugim miejscem. Może byłoby inaczej. No cóż, tak wyszło i tak już będzie. Niestety też nikt nie trafił w moim konkursie prawidłowych wyników Grand Prix, dlatego bawimy się dalej. Konkurs będzie dzisiaj również. A teraz już przechodzimy do zapowiedzi szóstej kolejki żużlowej. Na początek mecze piątkowe. Ostrów, Lublin. Ostrów znowu mam ciężką przeprawę i myślę, że przegra kolejny mecz. Tym razem 40-50 typuję dla Lublina. Drugi mecz piątkowy w PGE Ekstralidze to oczywiście Częstochowa Grudziądz. Tu będzie ciekawie, myślę, chociaż Grudziądz niestety jest osłabiony kontuzją, którą doznał wczoraj Nicki Pedersen. Szkoda wielka. Dlatego typuję wynik 49-41 dla Częstochowy. Teraz przechodzimy do niedzielnych meczy PGE Ekstraligi. Na początek Leszno-Toruń. Tu będzie ciekawie. Będzie mecz na styku? Myślę jednak, że wygra Leszno. 49-41. I oczywiście na koniec wisienka Wrocław-Gorzów. Jeśli pojedzie Woźniak, może być różnie. Ale jeśli nie, to typuję zwycięstwo Wrocławia 47-43. Przechodzimy teraz do pierwszej ligi, gdzie również dzieje się bardzo, ciekawe, bardzo ciekawe wyniki są. A więc typujemy Falubaz Bydgoszcz. Oj, tu będzie mecz na styku. Myślę, że wygra Falubaz 46-44. Falubaz nie może sobie pozwolić na żadne wpadki. Kolejny mecz, Landshut Orzeł. Tu typuję zwycięstwo Orła 47-43. Natomiast Wybrzeże kontra ROW. Tu też typuję wynik dla przyjezdnych 41-41 dla ROW-u. I na koniec Start Wilki. Myślę, że tu też wygrają Wilki 48-42. No i oczywiście przechodzimy do drugiej ligi polskiej żużlowej. Na początek mecz Piła Stal Rzeszów. Rzeszów miała się bić o awans, a przegrywa mecz za meczem. Dlatego też typuję wynik 67-43 dla Piły.
Lokomotiv Kolejarz Rawicz. Tu typuję wynik 49-41 dla Kolejarza. Chociaż będzie ciekawie. I Unia Tarnów kontra Kolejarz Opole. Tu typuję wynik 49-41 dla Unii Tarnów. Pauzuję tym razem PZ Poznań. I oczywiście, tak jak mówiłem, jest konkurs, czyli typujemy wszystkie wyniki pierwszej, drugiej ligi i PGE Ekstraligi. Kto trafi wszystkich zwycięzców plus jeden wynik prawidłowo, ten wygra mojego e-booka o pasji. Zachęcam bardzo do typowania w komentarzu. Oczywiście komentarze nie mogą być edytowane i muszą być umieszczone przed pierwszym meczem, czyli w piątek do 17:30. To na tyle dzisiaj. Dziękuję Wam za uwagę i oczywiście widzimy się już za tydzień w kolejnej zapowiedzi kolejki i podsumowaniu tego, co będzie się działo w ten weekend. Ale zanim to subskrybujcie mój kanał, dajcie łapkę w górę, kliknijcie dzwoneczek i widzimy się już za tydzień w kolejnym odcinku. Pozdrawiam Was, cześć, Erwin.